Warszawa kocha wizualizację. Gdyby wszystkie projekty z ostatnich piętnastu lat powstały, bylibyśmy już Manhattanem Europy, a nie tylko pretendentem do tego tytułu. Dziś zwiedzimy cztery adresy, o których w Warszawie mówi się od lat, a w terenie wciąż cisza. Przejrzałem pozwolenia na budowę i plany inwestorów. Sprawdzamy, które budowy faktycznie ruszają, a które są wstrzymane na czas nieokreślony. Zaczynamy od największej legendy, która właśnie wróciła do gry z zupełnie nowym rozdaniem – Lilium Tower. Jeśli interesujecie się architekturą, na pewno kojarzycie ten projekt z dwa tysiące siódmego roku. To miała być wizytówka Warszawy zaprojektowana przez Zahę Hadid, dwieście sześćdziesiąt metrów wysokości, obła bryła przypominająca pąk lilii. To był projekt bardzo specyficzny, jak żywcem wyrwany z filmu science fiction. Niestety ten pomysł zabił kryzys finansowy w dwa tysiące dziewiątym roku. Dziś sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Zapomnijcie o futurystycznych kształtach. Nowy projekt, przygotowany przez polską pracownię A P A Wojciechowski, to brutalna optymalizacja. Nowy budynek nie będzie już rzeźbą. Ma być wizualnym bliźniakiem sąsiedniego Lim Center, czyli dawnego Marriotta. Prosta bryła, która domknie tak zwaną ścianę zachodnią Alei Jerozolimskich. Co wiemy na pewno? Na pewno wiemy, że inwestor, spółka kontrolowana przez Golden Star Group, nie rzuca słów na wiatr. W październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uzyskali prawomocne pozwolenie na budowę dla wieży o wysokości stu dziewięćdziesięciu trzech metrów. Wydawałoby się, że to koniec tematu i lada chwila wjeżdżają koparki. Ale tu następuje zwrot akcji. Dotarłem do informacji, że pod sam koniec ubiegłego roku, dokładnie dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego, inwestor złożył wniosek o zmianę pozwolenia na budowę. Mianowicie chodzi o realizację pierwotnej wizji, czyli wzniesienie wieży o wysokości tylko dwustu sześćdziesięciu metrów. Oczywiście nie oszukujmy się, na tle warszawskich wieżowców to i tak byłby jeden z najwyższych projektów, ale skoro można wyżej, to dlaczego nie? Gra toczy się o gigantyczne pieniądze i powierzchnię użytkową. Inwestor jest zdeterminowany do tego stopnia, że zaczął skupować mieszkania w bloku po drugiej stronie ulicy Chałubińskiego. Po co? Żeby uniknąć protestów mieszkańców dotyczących zabierania światła słonecznego. Jeśli jesteś właścicielem mieszkania, które zacieniasz, nikt ci nie zaprotestuje. Rozwiązanie proste i skuteczne. Jednak na drodze stoi miasto. Trwają prace nad planem ogólnym, który w tym miejscu chce ograniczyć wysokość do stu siedemdziesięciu pięciu metrów. Mamy więc wyścig z czasem. Pytanie brzmi, czy inwestor zdobędzie papiery na dwieście sześćdziesiąt metrów, zanim urzędnicy uchwalą nowe limity? Niestety na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, natomiast mogę wam opowiedzieć o ważnym aspekcie technicznym, o którym mało się mówi. Budowa Lilium to operacja na żywym organizmie. Nowa wieża ma wyrastać ze wspólnego podium z istniejącym Lim Center. Każdy, kto był tam w środku, wie, że ten kompleks, mimo liftingów i remontów, pachnie jeszcze trochę późnym P R L-em. Budowa tego kolosa ruszyła jeszcze w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a oficjalne oddanie do użytku nastąpiło w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Prawdziwym wyzwaniem jest logistyka.
Budowa wrośnie w istniejące przyziemie, w którym tętni życie. W środku swoje biura mają potężne korporacje, ale działają tam też dziesiątki małych handlowców i usługodawców w pasażach. Nie można po prostu wyłączyć prądu i zamknąć drzwi. To wymaga realizacji z planem, tak aby nie sparaliżować biznesów ludzi, którzy, którzy tam pracują. Podsumowując, to nie jest projekt wirtualny. Papiery na sto dziewięćdziesiąt trzy metry leżą na stole. Jednak dopóki ratusz nie odrzuci albo nie zatwierdzi powrotu do dwustu sześćdziesięciu metrów, inwestor nie rozpocznie prac. Budowa ruszy dopiero wtedy, gdy ostatecznie wyjaśni się, jak wysoko można tu budować. Przenosimy się teraz zaledwie trzysta metrów dalej, na róg ulicy Nowogrodzkiej i Emilii Plater. To tutaj realizowany jest projekt o niespotykanej strukturze inwestorskiej. Mowa o wieżowcu Roma Tower. To wspólne przedsięwzięcie giełdowego dewelopera B B E Development oraz Archidiecezji Warszawskiej. Mamy tu więc grunt kościelny i komercyjne pieniądze. I tutaj musimy na chwilę się zatrzymać, żeby wyjaśnić zamieszanie z liczbami. Jeśli wpiszecie nazwę wieżowca w Google, wiele portali krzyczy w nagłówkach o stu osiemdziesięciu metrach. Jednak dotarłem do oficjalnego komunikatu giełdowego inwestora z listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W dokumentach jak byk jest napisane, że wysokość to sto siedemdziesiąt metrów. Dziennikarze prawdopodobnie doliczają iglice albo po prostu kopiują od siebie fikcyjne koncepcje. Ale wysokość to nie jedyna rzecz, którą zweryfikowała rzeczywistość. Przez lata walki o papiery rynek w Warszawie wywrócił się do góry nogami, a inwestor wyciągnął z tego wnioski. Dlatego nastąpiła kluczowa zmiana w stosunku do pierwotnych planów. To nie będzie biurowiec. Rynek zweryfikował potrzeby i wieża powstanie jako luksusowy apartamentowiec. Za nową bryłę ustawioną ukośnie do siatki ulic odpowiada pracownia Juvenes Projekt i architekt Jacek Świderski. Dlaczego na ten moment czekaliśmy ponad dekadę? Niestety, ale inwestycja była blokowana przez protesty dotyczące zacieniania sąsiednich kamienic. Analizy wykazały, że cień padnie na sześć lokali komunalnych. Inwestor dogadał się z ratuszem i w zamian za zielone światło na budowę sfinansuje generalny remont tych mieszkań oraz klatek schodowych. Ale spokojnie, nie będą już tam mieszkali ludzie. Te lokale po prostu przestaną być mieszkaniami i zmienią funkcję na biurową. A co z lokatorami? Inwestor sfinansuje generalny remont innych lokali zastępczych wskazanych przez miasto, do których przeprowadzą się obecni mieszkańcy. Dzięki temu trafią do mieszkań o wyższym standardzie i z pełnym dostępem do słońca. Powiem szczerze, że jak pierwszy raz wczytałem się w ten układ, byłem pod wrażeniem. To rzadki w Warszawie przykład rozwiązania typu win-win. Miasto ma odnowione lokale, deweloper ma pozwolenie, a lokatorzy lepszy standard. Nawet na forach urbanistycznych, gdzie zwykle dominuje krytyka deweloperów, mieszkańcy i pasjonaci popierają ten ruch. I trudno się dziwić, bo ta układanka ma jeszcze jeden kluczowy element. Kościół nie oddaje tego terenu za darmo. Tutaj również zadziałał prosty mechanizm. Grunt za infrastrukturę.
Deweloper w zamian za możliwość budowy na kościelnej ziemi musi wykonać konkretną robotę dla parafii. Mówimy tu o dwóch dużych inwestycjach. Po pierwsze, generalny remont zabytkowej wikariatki, która stoi tuż obok. Po drugie, budowa od zera nowoczesnego domu parafialnego. Umowę na tę pracę dopięto dopiero w październiku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Skoro deweloper lekką ręką zgadza się na remonty mieszkań komunalnych, renowację zabytków i budowę nowych obiektów dla parafii, to wyobraźcie sobie, o jakich pieniądzach my tu rozmawiamy. Jestem bardzo ciekawy oficjalnego cennika tych apartamentów. Skoro opłaca się ponieść tak gigantyczne koszty dodatkowe, to ceny za metr kwadratowy w Roma Tower będą pewnie astronomiczne. Jedyne, co w tej całej historii boli, to czas. Szkoda, że dojście do tak logicznych wniosków zajęło wszystkim stronom ponad dekadę. Przenosimy się teraz do działki, co do której, podobnie jak wy, mam największe wątpliwości. Moim zdaniem ten wieżowiec powstanie najpóźniej, o ile w ogóle powstanie. Mowa o terenie przy ulicy Złotej, tuż obok Złotych Tarasów, gdzie obecnie stoi hotel Mercure. Na papierze sytuacja wygląda imponująco. Miasto wydało dla tej działki warunki zabudowy. Decyzja pozwala na realizację wieżowca o wysokości aż dwieście czterdzieści metrów wraz z iglicą. To gigantyczna skala. Budynek byłby wyższy od Pałacu Kultury i zdominowałby tę część centrum. Pierwotnie właściciel, firma Orbis, marzył tu nawet o dwóch wieżach, ale ostatecznie zgoda dotyczy jednej potężnej dominanty. Ale tu pojawia się potężny problem, o którym mówi się w kuluarach. To konflikt sąsiedzki, bo tuż obok stoi luksusowy apartamentowiec Złota czterdzieści cztery. Mieszkańcy Żagla kupowali apartamenty dla widoków i prywatności. Budowa dwustuczterdziestometrowego kolosa tuż za ich oknami to dla nich koszmar. Zamiast panoramy miasta mieliby widok na ścianę biurowca. Zamiast prywatności zaglądanie sobie w okna z odległości kilkudziesięciu metrów. To zabiłoby status premium wielu apartamentów. Dlatego możemy być pewni, że każda próba budowy spotka się z zaciekłymi protestami najbogatszych. Do tego dochodzi chłodna kalkulacja obecnego właściciela działki firmy Accor Invest. Zamiast przygotowywać się do rozbiórki hotelu, inwestor zamówił ekipy remontowe. Hotel Mercure przeszedł w zeszłym roku wielomilionową renowację. Remontowane było ponad trzysta pokoi, łazienki i lobby. Stanowisko inwestora jest brutalnie szczere. Emilia Maraszek z Accor Invest mówi wprost. Priorytetem jest zwrot z zainwestowanego kapitału. Kwestia budowy wieżowca to perspektywa długoterminowa. Co to oznacza w praktyce? Że przez najbliższe dziesięć, a może i piętnaście lat żaden dźwig tu nie wjedzie. Nikt nie wydaje fortuny na generalny remont, żeby rok później zburzyć budynek. Miasto co prawda myśli o tym miejscu jako o domknięciu tak zwanej ściany zachodniej, ale na razie zostajemy ze starym dobrym Merkurem w nowej szacie.
Przesuwamy się na północ, do serca biznesowej Woli, na rondo O N Z. Tutaj sytuacja jest zupełnie inna niż przy hotelu Mercure. Tam inwestor remontuje budynek, a tutaj budynek od lat straszy pustkami. Mowa o biurowcu Ilmet, znanym niegdyś z kręcącego się logo Mercedesa na dachu. Dziś ten obiekt to w zasadzie budynek widmo. Stoi ciemny, pusty i pozbawiony życia w jednym z najbardziej ruchliwych punktów miasta. W przeciwieństwie do Mercura tutaj wyburzenie jest nieuniknione i znacznie bliższe realizacji. Dlaczego? Bo Ilmet jest już technicznie martwy. Właściciel, szwedzka firma Skanska, już dawno temu opróżniła budynek z najemców. W środku przeprowadzono nawet demontaż części instalacji. Tam nie ma powrotu do funkcjonowania. Plan jest gotowy i leży na stole. W miejscu starego Ilmetu ma powstać wieżowiec o nazwie Warsaw One. Projekt pracowni Schmidt Hammer Lassen zakłada budowę nowoczesnej wieży o wysokości stu osiemdziesięciu ośmiu metrów. Skanska ma komplet dokumentów, w tym prawomocne pozwolenie na budowę. Teoretycznie mogliby wjechać z ciężkim sprzętem jutro rano, ale polityka firmy jest bezlitosna, zero spekulacji. Koparki wjadą na plac dopiero w momencie, gdy na biurku prezesa wyląduje podpisana umowa z kluczowym najemcą na wynajem większości budynku. Rynek biurowy był trudny, więc Szwedzi skupili się na innych projektach, jak choćby pobliskie studio. Ale nie miejcie złudzeń, dni Ilmetu są policzone. W końcu to działka w samym sercu miasta, tuż przy wejściu do drugiej linii metra. Ten grunt jest zbyt cenny, by stał na nim martwy budynek. Kiedy dokładnie zniknie Ilmet? Oficjalnego komunikatu wciąż brak. Ale patrząc na to, jak deweloperzy wracają do gry, obstawiam, że ten moment nadejdzie szybciej niż nam się wydaje. Szczególnie, że Skanska właśnie kończy sporo swoich inwestycji. Więc tak wygląda krajobraz przyszłej Warszawy. Mamy Roma Tower, który po dekadzie wreszcie dostał zielone światło. Mamy Lilium Tower, gdzie toczy się gra o rekordową wysokość. Mamy Warsaw One, który czeka na jednego dużego klienta. I wreszcie mamy projekt przy Złotej czterdzieści osiem, gdzie wizja dwustu czterdziestu metrów musi ustąpić miejsca twardej kalkulacji i remontowi obecnego budynku. Pamiętajcie proszę o zbiórce na nowego drona. Zerknąłem dziś na licznik i mamy już siedem procent celu. Wielkie dzięki za każdą wpłatę. Do moich patronów wysłałem już osobne podziękowania mailowe, ale chcę to powiedzieć też tutaj publicznie. Dziękuję. To dzięki wam ten kanał może się rozwijać. Mam ogromną nadzieję, że gdy przyjdzie lato i pogoda się poprawi, te wszystkie inwestycje będę mógł już nagrywać dla was z nieba, w jakości, na jaką zasługujecie. Słyszymy się niedługo. Cześć!